Proszę, proszę. Znów razem, co? To jeździec i Sylwia.
Co słychać?
I jakiś dziwaczny, futrzasty koleś. Podobno szukacie ukrytego magazynu Hejtera. Taka informacja z pewnością będzie was trochę kosztować.
A ja liczę na to, że dasz nam sporą zniżkę przez wzgląd na dawną przyjaźń.
Przepraszam, ser, a co jeśli powiem, że wesprze pan tym samym szczytny cel? Można to odliczyć od podatku?
Wander, wyjdź na zewnątrz i sprawdź, czy nikt nie potrzebuje pomocy.
A, okej, jasne.
Dobra. A propos tych informacji.
Jeździec! Znalazłem kogoś w potrzebie!
To super, stary.
Powiedzieli, że są twoimi przyjaciółmi. Czekali, aż się tu zjawisz z kluczem do tajnego magazynu Hejtera, który obiecałeś im dać. Skoro wreszcie się spotkaliście, to możesz dać im ten klucz, tak jak obiecywałeś.
Właśnie jeszcze, tak jak obiecywałeś!
No co ty, wplątałeś w tę akcję ekipę cuchnących kubów?
98.
Ty stary, przebiegły borsuku.
Dość dziwny sposób witania dawnych
Znajdźmy tego klauna! Dalej, szybciej!
Chyba nie zapomniałaś, jak się odpala statek.
To wszystko w szczytnym celu, pamiętasz? Poza tym odstawimy go na miejsce, obiecuję.
Idźcie tam!
A! Osłaniaj mnie!
Musisz do nich strzelać, mięczaku! Wiesz, jak się tego używa, prawda?
Zap, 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 zap. Przepraszam, powinno być raczej pif-paf czy bzz?
Na trzy. Wyskoczymy i odeprzemy atak. Ma strzelać, okej? Raz, dwa...
Przepraszam, przeciwnicy! Za chwilę zaczniemy was atakować! Radzę robić uniki, żeby nie doznać poważnych urazów. Dziękuję za uwagę!
Co ty? My chcemy, żeby doznali urazu!
A to niby dlaczego?
Ty podła surykatko.
Oraz zwrócimy statek nieuszkodzony. Dołączymy też koszt delikatesowy, miód spadziowy czy akacjowy.